Pan nauczy cierpliwości, jestem młodym człowiekiem.
Pouczał niegdyś na sejmowym korytarzu Sławomir Nowak naszego dziennikarza. Co jak co, cierpliwością to musiał się jednak wykazać polityk P O. Ale opłaciło się i to podwójnie. Po kilku latach śledztwa i wniesieniu sprawy na wokandę niedawno jedną z korupcyjnych spraw, tak zwany polski wątek, umorzono, czyli pieniądze za posady w czasie rządów Tuska.
Przy tak poważnych sprawach umarzanie ich przed procesem no jest naprawdę bardzo, ale to bardzo wątpliwe, a w tym przypadku, kiedy znamy cały kontekst, wiemy, jakie były dowody, no jest czymś, co nigdy nie powinno się zdarzyć, no i trudno nie mieć wrażenia, że doszło do takiego em, jaskrawego, niemal książkowego skręcenia sprawy.
Sąd w postaci młodego asesora przychylił się do wniosku obrony oraz prokuratury o umorzenie i znalezione dowody w sprawie dotąd ważne stały się nieważne. Jest jeszcze wątek ukraińskiej korupcyjnej sprawy Nowaka, który czeka na proces.
Cierpliwości.
Na który sam polityk pewnie cierpliwie czeka, solidnie pracując w tym czasie w Radzie Nadzorczej Spółki Budowlanej realizującej kontrakty dla prokuratury i, jak się okazuje, nie tylko.
W tym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, czyli w ubiegłym roku, firma swoje przychody powiększyła o osiemdziesiąt milionów, ponad osiemdziesiąt milionów złotych pochodzących z kontraktów, właśnie kontraktów z instytucjami państwowymi, samorządowymi czy spółkami Skarbu Państwa. Oczywiście ja zapytałem o to firmę Texom. Firma Texom, y, zaprzecza, aby Sławomir Nowak w jakikolwiek sposób reprezentował ten podmiot, y, aby na przykład zdobywać kontrakty, rozmawiać o kontraktach.
Z jednej strony Nowak wcześniej był specem od infrastruktury w rządzie Tuska i specem od budowy dróg na Ukrainie, a że z drugiej strony zarzuty korupcyjne akurat dotyczyły tego obszaru działalności, traktować to można przecież jako zwykłe czepialstwo. Zaufania do organów ścigania i wymiaru sprawiedliwości państwo nie macie?
To po to jest im też zawłaszczenie z sądownictwa w Polsce i całego wymiaru sprawiedliwości, żeby mieć nad tym kontrolę. Po prostu chodzi o kontrolę.
Żywym przykładem na to, że można jednak nie mieć całkowitego zaufania do wymiaru sprawiedliwości, jest Tomasz Grodzki, bo immunitetu się nie zrzekł i przed sądem nie odpowiada. A mógł, bo prokuratura po medialnych publikacjach chciała mu postawić zarzuty i znów cierpliwość okazała się nie do przecenienia. Cierpliwie czekając na zmianę władzy, doczekał się. Prokuratura Bodnara jego wątek korupcji umorzyła.
Sprawa ta powinna być wyjaśniona ze względu na setki poszkodowanych.
Zarzuty wobec byłego marszałka dotyczyły korupcji w szpitalu Szczecin-Zdunowo. Między innymi według relacji pacjentów i ich rodzin ówczesny dyrektor i ordynator szpitala Tomasz Grodzki miał w zamian za pieniądze przyspieszać terminy operacji. I jak informowała prokuratura, nie tylko zeznania świadków w tej sprawie stanowiły podstawę wyjaśnienia sprawy w sądzie.
Ponadto marszałka Senatu obciążają wyjaśnienia dwóch lekarzy podejrzanych w sprawie, którzy wprost wskazują na jego udział w przestępczym procederze, opinia biegłych z zakresu finansów oraz zabezpieczony w śledztwie dokument w postaci arkusza kalkulacyjnego stworzonego na potrzeby wewnętrznych rozliczeń.
Co więcej, zebrany materiał sprawił, że na ławie oskarżonych są koledzy lekarze Tomasza Grodzkiego. Ale nic to, Grodzki oskarżył dziennikarzy o zniesławienie.
Sprawa zmierza do końca.
I tak i nie. Sprawa sądowa, którą Grodzki wytoczył prezesowi telewizji Republika Tomaszowi Sakiewiczowi, będzie mieć swój koniec w pierwszej instancji jutro. Ale z drugiej strony w ubiegłym tygodniu pojawił się kolejny świadek w sprawie korupcji i w tym tygodniu również.
Nagłaśniają albo komentują. To w ogóle coś, co chyba nie miało jeszcze precedensu, bo tak masowej ilości zgłoszeń. Jeszcze nawet dzisiaj zgłosił się kolejny świadek z pełną dokumentacją opowiadający o historii jego matki.
Przypomnijmy, wyrok sądu w sprawie Grodzki kontra Sakiewicz jutro,
I moim zdaniem im bardziej Platforma jest przyklejona do tej historii, a się sama przykleiła, tym bardziej będzie jej to szkodzić, bo Platforma już znalazła się na równi pochyłej, więc ta historia, która jej może nie szkodziła kilka lat temu, w tej chwili zaczyna jej bardzo ciążyć.
ale na werdykt wyborców trzeba będzie jednak poczekać nieco dłużej. Tymczasem Donald Tusk do swojego elektoratu wysyła komunikat.
Jak ja słyszę, my się tak boimy, że wam nie starczy i że za dwa lata oddacie władzę. Powiem bardzo, może tak, nie lubią mnie ludzie może.
Brutalnie.
To wy oddacie władzę. Ja mam w momencie...
To jest przenoszenie odpowiedzialności trochę.
Nie, to jest dzielenie się odpowiedzialnością.
Ale panie premierze...
To...
Kamil Nieradka, Republika.